Tak jak do tego.
I Kamil idzie.
In a world full of darkness and lies, sorrow, sadness, and despair.
Klasyka po prostu męskiej elegancji.
And I'm not going anywhere. I never thought that I would fall so hard, but
Wreszcie będę mógł mu wszystko wygarnąć, co przez te wszystkie lata mu się nazbierało.
<laughs> Przyjdzie pora.
I can't wait to start the rest of our lives here. So will you take
O, pięknie. To buzi panu daj. No. Tak.
man in the world? Said, can I take you? And can I make you? Can I make you my forever girl? I can't explain how you make me feel, but I can show you anytime that you like. I was nervous, but I know that it's real, and I know because it feels right. You're the one my mama told me would be waiting when I'm ready, and I ain't gonna lie.
A nie trzeba się tym puknąć?
And I was wrong, and now you're here and we're alone, and baby, that's alright with me. Take me, and will you make me the happiest man in the
Przyjdzie, zje, odpocznie i dalej sobie.
And can I make you, baby? Can I make you my forever girl? Now forever is a long time, and I'ma spend my whole life trying to make you smile. Just say yes, and I'll make us both the happiest that we've ever been. I'm committed, I'm all in. So will you take me, and will you make me the happiest man in the world?
A kto ją wybrał?
Mama.
A ja. Chętnie cię w nią wbijemy.
No. No, może być ciężko.
Said, will you take me, and will you make me the happiest man in the world? Oh, can I take
Którą stópkę chcesz pierwszą?
Ja dawaj to. Tego wyciągłam.
Męcz się, kobieto, świadkowa. No nie widać? Halo.
Is a long time, and I'ma spend my whole life trying to make you smile. And I'll make us both the happiest that we've ever been. I'm committed, I'm all So will you take me and will you make me the happiest man in the world?
Ale delikatnie, nie, nie,
Said, can I take you and can I make you? Can I make you my forever girl?
Młody, nie bój się, chodź. Co będzie, to będzie. Co będzie, to będzie, nie bój się. Już gorzej być nie może.
Nie płaczę.
I Kamil.
Pozamykajcie sobie okna na górze. Czekaj, chłopie. Nie płacz, mamo.
Tylko Jacek niewzruszony.
Kochane dzieci, życzę wam na tej nowej drodze życia.
Szkoda, tak drogie było.
Wszystkiego co najpiękniejsze.
Bo ekipa jeszcze nie piła.
A ty piłeś?
Tak. Ale jak tu jest wygodnie? Naprawdę.
Angeliko i Kamilu, co możecie sobie dzisiaj dać? Wszystko macie. Wszystko można kupić. Tak, dzisiaj można wszystko zdobyć. Ale nie można zdobyć człowieka za cenę pieniądza. To są takie wartości, które trzeba w sobie i wokół siebie wypracować. To są takie wartości, które człowiek nieustannie musi, o które musi w sobie zabiegać, by było co dać.
Jako narzeczeni zdobywaliście wiele gór, mniejszych, większych szczytów i z pewnością wybierając się razem, któreś z was szło, szło pierwsze. Nie daj się iść obok siebie, jak są wąskie ścieżki. Teraz idziecie obok siebie. Ale kiedy sił braknie, a tak może być, na ramieniu się oprzeć tego drugiego człowieka, z którego się wybrało na drogę życia. I dzisiaj chcę wam podarować dwie muszle, które są symbolem człowieka, który jest w drodze. Te muszle są różne, bo też jesteście różni. I te muszle niech służą wam, jak się wybierzecie na rysy. A macie jeszcze na to siły, by na nie wejść. Co prawda po łańcuchach. Motyw muszli, która przypomina talerz, z którego się je, na którym kładzie się pokarm, który się drugiemu człowiekowi może podarować. Ale ta muszla ma też jeszcze jedno przesłanie, że ona jest taka nierównomierna. Wasze dni będą piękne, ale będą też i też doliny. I wtedy jedno, jak i drugie, na tą muszlę trzeba położyć całą szalę swojej miłości, by jej wystarczyło wam na całe wasze ziemskie życie. Amen. Większą damy rzecz. Proszę.
Zapłać.
Ja, Kamil, biorę Ciebie, Angeliko, za żonę
Ja, Kamil, biorę Ciebie, Angeliko, za żonę
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Angelika, biorę Ciebie, Kamilu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
Ja, Angelika, biorę Ciebie, Kamilu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja, powagą Kościoła katolickiego, potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Okej.
Tego wam życzę, żebyście szli za sobą, z siebie będąc cieniem, żeby słońce nie paliło, żebyście się wspierali w tym trudnym momencie, jakim jest zawsze droga, którą trzeba podjąć, bo nogi bolą. Ale serce zawsze wytrzymuje najdłużej.
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, hey.
Kurde, ja tę Warszawę swoją mogłem zostawić, ale bym woził gości teraz.
Got nothing left to say. Let's be on my way. Best of luck. I'm moving on up. I'm moving on.
Gdzieś lepiej wciągnąć sól.
Nie wciągaj soli. Odsuńcie się troszkę. Mało Kamil.
It's just my style. We're headed down, down, down the road. Just enjoy the show. Watch me as I go. Should look both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys. I'm moving on. Hey, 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 I'm moving on. Hey, got nothing left to say. Let's be on my way. Best of luck.
Mistrzu, jak tam? Po stresie? Jeszcze Nie było, Wyglądałeś na aucie, powiem ci, kurwa, Inaczej, gorąco, nie było klimy.
W ogóle, ale w ogóle nie było. Nie było. Gorąco. No. A już miałem nadzieję, że nie przyjdziesz.
Żeby się nie kłócić, tak. Albo tak umiarkowanie się kłócić. Albo dużo się kłócić, ale potem się dobrze godzić.
Żeby nie była tak klasy.
Ojej, każda to.
Żeby nie było zawsze tak
Jakiegoś sąsiada szybko.
Gdyby była dwójka dzieciaków, bo, bo bardzo bym chciał.
To masz, to, to
Look both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys.
Słuchajcie, to są takie brawa, jakbyście co najmniej trzy dni i trzy noce skakali tutaj. Brawa dla pary młodej!
Down by the water, under the willow, sits a lone ranger minding the willow. He and his wife once lived happily, planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, missing out the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, our last day?
I got the spotlight shining on me, no doubt about it. The night is mine, see, cutting up a rug, there's a groove I found it. I make you rock like you cannot believe. Talk about a party, now let's get crazy, amazing what you know about this. I feel like dancing. This music moves my soul. No hesitation. I feel like dancing, so turn it up. You know I can't get enough. Turn it up, and now we about to light it up. This place is jumping now. We about to bring it down. Feel the rush, feel the rush. Hey, yeah, let's turn it up. Let's turn it up. Let's turn it up. Let's turn it up. I let the wheels spin, tipping my hand while I'm pushing in. I took a joyride, wind in my hair, gonna own the night. My heart is racing, gonna break this cage, take the stage. The time is now, and I'm wide awake in the golden age. I feel like dancing.
This music moves my soul. No hesitation. I feel like dancing, so turn it up. You know I can't get enough. Turn it up. And now we about to light it up. This place is jumping now. We about to bring it down. Hey, yeah, turn it up. Turn it up. Turn it up. This place is jumping now. We about to bring it down. Hey, yeah, let's turn it up.
Co jest kluczem szczęśliwego małżeństwa?
Miłość.
Kasa, o!
Zaufanie. Szacunek.
Seks. Seks, czy jest...
I feel so good today. Feeling lucky. Uh, woo, what a lovely day. Woke up on a vibe, y'all. Got a brand new thing. Yeah, it's all going my way. My shoes got soul. Got a strut in my walk now. Got a pocket full of sun. Won't say won't go down. I'm a winner, I can feel it in the city. Yeah, heavy when I'm breathing it in. Roll the dice for the seven, hit eleven, hit a seven, hit eleven again. Uh, I'm all good. Got a four-leaf clover. You can knock on wood. It's my lucky day. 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 'Cause I know today it's gonna go my way. I can see the sunshine.
Through the rain. It's my lucky day.
Słuchajcie młodzi, w tym pięknym dniu życzymy wam wszystkiego najlepszego. Cieszcie się każdą wspólną chwilą, wspierajcie w tych trudnych momentach. Niech na co dzień strzegą was wasze anioły. Przed chwilą były podziękowania dla rodziców od was. A teraz rodzice chcieli podziękować. Stwierdziliśmy, że jak anioły nieraz prowadzą ludzi przez życie, tak wasi rodzice byli dla was takimi magicznymi światełkami i wskazywali wam drogę. Od dzisiaj idziecie już swoją drogą, ale nigdy w życiu nie zapominajcie o swoich rodzicach. Wielkie brawa dla nich! Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego dobrego! Yesterday I got burnt. Today I'm so tan. I was late to work. On the day my boss slept in. I got an overdraft. Till this morning I got paid. The devil can't stop me. I woke up feeling safe. I'm a ruler on the table in the game. It's the all-time unbeatable. Hey, no. Heavyweight in the ring, it's the creed, it's the all-time unbeatable man. Hey, I'm all good. Got a four-leaf clover. You can knock on wood. It's my lucky day.
Ty znowu nalałeś drinka tylko sobie.
Słuchaj, na pustyni nie umrę.
It is my lucky day. My lucky day. My lucky day. 'Cause I know today it's gonna go my way. I can, I can see the sunshine through the rain. It's my lucky day. My lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. No. Oh, I'm all good. No, got a four-leaf clover. Oh, I'm all good. Got a four-leaf clover. You can knock on wood. It's my lucky day. My lucky day. My lucky day. It is my lucky day. My lucky day. My lucky day. 'Cause I know today it's gonna go my way. I can see the sunshine through the rain. It's my lucky day. Can you see the sunshine? My lucky day. My lucky day. My lucky day.